U kresu życia sądzeni będziemy z miłości. Z miłości do Boga, ale również z tej miłości, która jest druga po Bogu, z miłości do naszej ojczyzny, z miłości do innych ludzi. Ta miłość wyraża się w różny sposób. Również nasza miłość do ojczyzny wyraża się w różny sposób. Jedną z tych form to jest pamięć. Pamięć o tych, którzy żyli, którzy tę ojczyznę kochali, którzy z powodu tej miłości do ojczyzny cierpieli, a nieraz przyszło im oddać życie. W roku dwa tysiące piątym byłem na drugim końcu naszego globu, na Tasmanii, gdzie razem z księdzem Andrzejem Targoszem głosiłem na antypodach na Tasmanii rekolekcje dla tamtejszej kolonii. Zachowuję w pamięci jedną z wizyt u naszej rodaczki. To był koniec stycznia, jeszcze czas kolędy. Udaliśmy się do seniorki, która mieszkała tam od czasu zakończenia drugiej wojny światowej, pani Jadwigi, aby u niej poświęcić dom i odprawić mszę świętą. Czekała na nas przed swoim domem. W rękach trzymała chleb i sól, a po policzkach spływały łzy ze wzruszenia. I mówiła: gdyby mój mąż dożył tej chwili, nie doczekał, zmarł kilka lat wcześniej.
Opowiadała nam historię swojego życia. Pochodziła z Wołynia. To była jeszcze Rzeczpospolita. I opowiadała, że jako dziecko przyszło jej w noc spędzać w budzie dla psa. W ten sposób chroniła się przed banderowcami ukraińskimi, którzy nie szczędzili nie tylko mężczyzn, Polaków, ale również nie szczędzili kobiet i małych dzieci. Oni z miłości do swojej ojczyzny, by wybić się na upragnioną niepodległość, uznali, że w tym celu trzeba wymordować osiadłą tam ludność polską. Dlatego, że byli Polakami, mordowali ich. Zginęło, dzisiaj trudno policzyć, od stu do dwustu tysięcy Polaków. Dlatego, że byli Polakami. Zamordowano również, wśród tych zamordowanych było stu osiemdziesięciu trzech duchownych. Apogeum ludobójstwa na Wołyniu był jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Cerkiew prawosławna obchodziła wtedy wspomnienie Piotra i Pawła apostołów. I w tym dniu zaatakowano dziesiątki miejscowości i kościołów. Dlaczego wybrano ten dzień, jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku? osiemdziesiąt lat temu. Bo była to niedziela, Dzień Pański. Polacy schodzili się na mszę do świątyń. Dyrektywa wydana wówczas przez ukraińskich banderowców brzmiała, by atakować w czasie sumy po tym, jak ksiądz zaśpiewa Gloria, chwała na wysokości Bogu.
Bo wtedy w kościele będą już nawet najbardziej spróchnieni. Dopiero wtedy otaczano wieś, podpalano kościoły, zazwyczaj drewniane, a wszystkich, którzy nie chcieli dać się spalić żywcem, mordowano na zewnątrz. Niekiedy wpadano do kościołów i zarąbywano siekierami księży odprawiających msze święte. W tym jednym dniu zamordowano blisko dziesięć tysięcy osób. Zginęli, bo chcieli być wierni swojemu powołaniu. W tym kontekście bolesne jest, że ci Polacy zamordowani zostali przez ludzi ochrzczonych. Bolesne jest, że niewielu duchownych Cerkwi Prawosławnej i Kościoła grecko-katolickiego zajęło właściwą postawę wobec wypaczonej miłości do ojczyzny Ukrainy. Uznano, że ten piękny cel uświęca środek. Wymordowanie ludzi dlatego, że urodzili się Polakami. Trafiali się męczennicy również po stronie ukraińskiej. Wśród nich unicki ksiądz wzywał ukraińskich bandytów, by nie mordowali Polaków, i za to został jeszcze przed rozpoczęciem rzezi sam zamordowany. Ważne jest, żebyśmy mieli uporządkowany nasz świat wartości, byśmy pamiętali o tej hierarchii i by na pierwszym miejscu była miłość do Boga, potem miłość do Ojczyzny, która nie usprawiedliwia każdego postępowania.
W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy słowa Jezusa Chrystusa, który zwraca się do wybranych przez siebie siedemdziesięciu dwóch uczniów. Posyłam was jako owce między wilki. Jak owce między wilki. Te słowa można źle interpretować. Nie wolno nikomu z nas iść między wilki. Oni zostali posłani, nie poszli z własnej woli. Zostali posłani przez Jezusa Chrystusa. Tylko wybrani zostają posłani, a ci, którzy podejmują to wezwanie Jezusa Chrystusa i idą między wilki, rezygnując z przemocy, oni, tylko oni mogą liczyć na pomoc Bożą. Myślę o naszym rodaku, księdzu Jerzym Popiełuszce. On nie pchał się w ręce swoich oprawców. On tylko właściwie odczytał swoje posłannictwo, które otrzymał od Jezusa Chrystusa. Kiedy ksiądz prymas zmarły Józef Glemp proponował mu ucieczkę, on właściwie odczytując posłannictwo Jezusa Chrystusa uznał, że ma zostać razem z robotnikami i pozostał do końca. Posłany przez Jezusa Chrystusa jak owca między wilki. Bóg, który chciał, by pozostał z robotnikami, dał mu siłę do tego, by nie ugiąć się oprawcom. Oprawcy zniszczyli jego życie, ale nie skłonili go do tego, by zdradził powierzone mu owce ludzi. Po ludzku rzecz biorąc, przegrał. Dla nas, chrześcijan, jest, pozostaje bohaterem. Dzisiaj patrzy na nas i wstawia się za nami.
Ewangelia jest podstawowym podręcznikiem z dziedziny pedagogiki. Trzeba, żebyśmy odkryli w tym podręczniku Jezusa Chrystusa, który uwrażliwia nas na istnienie zła w świecie, w którym przychodzi nam żyć. Ale równocześnie Jezus Chrystus pragnie, byśmy nie przyjęli postawy wilka, ale byśmy pozostali owcami, ale mądrymi, które wiedzą o istnieniu wilka i unikają konfrontacji z nim. Nie dają się pożreć. Atutem tej pozornej słabości owcy ma być mądrość. Mądrość zawsze odnosi zwycięstwo nad przemocą. Mówi o tym wyraźnie tajemnica krzyża wbitego na Golgocie. Zwycięstwo ówczesnych wilków świętowano tylko przez trzy dni. Ich klęskę będą wspominać ludzkie pokolenia przez wieczność. Boży Baranek zniszczony na drzewie krzyża przez zło odniósł nad nim w momencie śmierci wieczne zwycięstwo. I niektórych wybranych posyła Jezus Chrystus pomiędzy wilki. I tylko ci, których On posyła, mogą liczyć, że będą mieli udział nie tylko w Jego cierpieniu, ale również w Jego zwycięstwie, w Jego zmartwychwstaniu. Amen.
Bóg za.